O, witam, witam. Tak się złożyło, że wczoraj pod wieczór, a to był piątek, bo nie wiem, kiedy ten filmik się ukaże, ale to był piątek, skończyły mi się bąbelki C O dwa i trzeba było szukać w sobotę, gdzie tu C O dwa. Mój, mój dostarczyciel w soboty nie pracuje, mój punkt. W innym punkcie, w innym mieście, takiej małej miejscowości, znowuż próbowałem, to do trzynastej miał być, ale jak zadzwoniłem, no to niestety powiedział, że jeszcze tylko pół godziny będzie, a była już godzina jed-, a była dopiero jedenasta. No to też mówię, nie zdążę. No i trzeba było jechać do Szczecina na ulicę Szeroką. No i tam się udało, bo czynne mają w soboty normalnie od dwunastej do czternastej i mogłem swoją o butelkę napełnić. No, ale tak patrzę, rozglądam się i myślę, i myślę, bo widzę, mają tam taką niedużą butlę i pytam, czy na sprzedaż jest. A oni mówią, że tak. No to ja pytam, za ile? O, tak wygląda ta, którą tam wypatrzyłem. Tu półtorej wchodzi litra, a tu dwa. Taka różnica, nie? W wielkości, a ta podobno jest moja tak jeden trzy maksymalnie, ale ładują półto-, półtora litra, mówią. Nie, sorry, bo to się myli. W kilogramach chyba mi to mówili. Dobra, nieważne. W każdym razie ta jest niewiele większa, tam z pół litra, niecałe może. Dobra, ta jest niby dwulitrowa, a ta jest jeden trzylitrowa. O, tak będzie, tak pre-, precyzyjnie. To wszystko gdzieś tam zresztą jest opisane. To zaraz zobaczymy. O, tu siedemnastego października przykleiłem, jak ją podłączyłem po ładowaniu. A teraz mamy dwudziesty kwiecień. Tak, o. To na tyle mi starczyła. Od siedemnastego października zeszłego roku do dwudziestego kwietnia. To jak każdy sobie może policzyć mniej więcej, jakie mam zużycie w tym oto akwarium. Oczywiście wcześniej dawałem mniej bąbelków, ostatnio dawałem więcej, także ona by mi starczyła na dużo dłużej po staremu, ale teraz postanowiłem trochę zwiększyć bąbelków.
No to jak teraz podłączę ją na tych parametrach, ustawieniach, co miałem, to mi jeszcze krócej, krócej. Może za cztery miesiące, jak pociągnie, to będę się cieszył. No ale niezależnie kiedy mi to się skończy, w sobotę, czy w niedzielę, czy kiedy, czy w piątek wieczorem, to teraz mam tutaj rezerwową i zawsze już nie będzie paniki. Będzie można to spokojnie podłączyć. Aha, miałem zobaczyć ile. trzy przecinek pięćdziesiąt sześć kilograma to chyba waży butla. dwa litry, tak. dwa L, nie wiem, czy to będzie widać. Tak, dwa, dwa litry. Czy coś tam jeszcze istotnych tu informacji jest? Bo w kilogramach, czy to gdzieś podane jest? Chyba nie. Tylko w litrach. No ale on mówi, że to półtorej kilograma. To gdzieś to pewnie wybite musi być. Do trzydziestego pierwszego roku, do marca. Ważność tej butli. No i ta butla była kupiona w sklepie akwarystycznym. A ponieważ dzwoniąc do tej miejscowości mniejszej, gdzie tam człowiek mnie poinformował, że zamiast do trzynastej za pół godziny kończy i wyjeżdża, no to tam się zapytałem, ile by chciał za taką, myśląc, że ja mam dwulitrową, to pytałem o dwulitrową, czy tam kilogramową, o, kilogramową, myśląc, że to jest dwukilogramowa, to powiedział, że dwieście pięćdziesiąt złotych jakieś, już napełniona. No to jak tą zobaczyłem tam, gdzie pojechałem w Szczecinie, gdzie tu ona ma tą pojemność. Pom, pom, pom. O, dwa przecinek sześć litra. O, czy to będzie widać? Tu o, dwa sześćdziesiąt siedem litra V, czyli objętość. No i jest do trzydziestego trzeciego roku. Tutaj napisane. Jeżeli to będzie widać. Nie wiem. No, nieważne. I jak mi mówi sto siedemdziesiąt złotych, no to w porównaniu do dwieście pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, no to chyba, chyba się opyliło. Nie wiem, to mi powiedzcie, czy, czy nie przepłaciłem.
No i tak pyta, aha, bo on tak śmiesznie się wyraził, że no to jakieś może być sto siedemdziesiąt złotych. Ja mówię, aha, może być, tak sobie myślę, to się pytam, a czy może być taniej? <laughs> To on mówi, no dobra, to sto sześćdziesiąt. No już dycha się utargowała. Super. No i jeszcze nie zapytałem się co do ceny te, tutaj ładowania, tak? No i pytam się, a on mi strzela cenę trzydzieści pięć złotych. Takiej to jeszcze w życiu nie płaciłem. Za ładowanie maksymalnie dwadzieścia i ostatnio dwadzieścia pięć złotych. I mówi, u, co tak drogo, w całej Polsce chyba tak drogo nie biorą. Mówi, no dobra, to pięć złotych opuszczę za trzy dychy. Ja, co się będę kłócił, tak? Także udało mi się jeszcze teoretycznie przynajmniej piętnaście złotych utargować z tego wszystkiego. Także myślę, że, że chyba można być zadowolonym z dzisiejszego dnia. No to nic, podłączymy i niech to sobie pracuje. Pum, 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 pum. Delikatnie kluczem. Trzeba przytrzymać reduktor. Dobra, nie za mocno. Pomalutku. Poszło coś tam. Wskazówka tu jedna poszła do góry. Bąbelki na razie nie lecą, chociaż o, przy, o, trochę przybliżymy. No, teoretycznie wydaje mi się, że powinny bąbelki już pójść. Odkręcimy na maksa, poszło.
O, tak, tak to jeszcze nie miałem. Czemu to nie chce iść? Zawsze jakieś problemy. O, jeny, jeny. No, odkręcona czy zakręcona? Open. No, odkręcona. Tak naładowali, że nie naładowali? Ciekawe. Ale przy mnie ładowali. Coś tu się pojawiło, ciśnienie. Mi się wydaje, że już to powinno iść. Przecież nie pierwszy raz to podłączam. Dobra, zakręcimy to, odkręcimy. No już chyba powinno iść. Tu nie mam ciśnienia się. A kurde. Wstyd na cały kraj. Przecież trzeba elektrozawór założyć. Ach. I jeszcze wtyczkę włożyć. Dobra, sprawdzę, czy zamknięte. Zamknięte. Dobra, teraz będzie. Och, och, och. O, poszło za ostro. No, powiedzmy, że tak może być. Mniej więcej tak bąbelki mi szły. Ok. Czy wystartują, to zaraz zobaczymy. Gdzieś tam będą. No i taka to historia, którą dzisiaj chciałem się tak trochę podzielić, bo chwalić to nie ma czym, ale podzielić. Dwie butle są, teraz będzie fajnie. Człowiek będzie spokojniejszy i pomału do przodu. Czy ja coś jeszcze miałem do powiedzenia? Mam nieodparte wrażenie, że tak.
A, no tak. Muszę to powyłączać z powrotem, bo chcę założyć dzisiaj te bąbelki na wąż. O właśnie, to ja to szybko wrzucę, bo mam pytanie, może ktoś mi doradzi. Czy jest sens, jak będę wrzucał ten rozpylacz do bąbelków, o ten tam, czyli za, znaczy zamiast niego, to zakładane na wąż za filtrem, ten dyfuzor, czy jest sens dokładać jeszcze węża, bo mam kawałek tam z półtora, dwa metry węża i mógłbym to, ten reduktor jak gdyby jeszcze przed, za reduktorem dać da więcej węża. Czy to ma sens? Jakby ktoś mógł mi podpowiedzieć, czy ten standardowa długość węża wystarczy, żeby nie kombinować za bardzo. Dobra, to pauzujemy, bo nie wiem, czy zrobię. Aha, no to nie. No to kończymy to nagranie. To wrzucam. A następne to będzie z podłączania właśnie tego reduktorka na wąż. No może ktoś będzie chciał zobaczyć, jak to tam się z tym będę męczył. To jakieś parę minut z tego chyba nagram. Ok, pozdrawiam na razie tymczasem.